szesnastego czerwca dwa tysiące szesnastego roku dokładnie został założony mój kanał na YouTubie. Czyli to oznacza, że już... Wow. Rok minął. Aż trudno mi po prostu to... Wow. Dziękuję wam serdecznie, że jesteście ze mną. Nie spodziewałem się, że ktokolwiek będzie to oglądał, ponieważ szczerze, od początku ten kanał nie miał mieć żadnego związku z dubbingiem. Dopiero może tam gdzieś potem zamierzałem, ale początkowe plany to był, no, miał być taki poradnik, walki z Undertale'a, wszystko z Undertale'em, jakieś tam właśnie walki, nie walki, sekrety, bla bla bla. I to praktycznie była ucieczka y, z pierwszego kanału, który się nazywał Airmix i już teraz nie istnieje. E, <laughs> no i właśnie ja tam nagrywałem jakieś słabe gameplaye, montowałem w najgorszym programie, więc no. Tak więc, dziękuję wam jeszcze raz serdecznie za to, że jesteście, że już wow, rok, rok jestem na YouTubie, nie wiem, jak to zleciało w ogóle. No. Tak więc jeszcze dzisiaj się pojawią dwa fanduby, będzie to fandub z Bendiego oraz z Undertale'a. No. Więc dziękuję serdecznie za obejrzenie. Do zobaczenia. No, jeszcze raz dziękuję i mam nadzieję, że jeszcze kanał będzie trwać lata całe. Tak więc pozdrawiam wszystkich serdecznie, do zobaczenia, cześć.